Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnej chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On dzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają się i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. I pójdą ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Mateusza, rozdział 25, od wersetu 31 do 46. Jest to opis sądu ostatecznego. Czytanie na uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, rok A. Jedną z funkcji króla w czasach biblijnych było wydawanie sądu i tą funkcję ukazuje dzisiejsza przypowieść. Z jednej strony mamy owce, z drugiej strony mamy kozły. Owce reprezentują sprawiedliwych, którzy wykonują odpowiednie dobre czynności względem osób takich jak głodne, spragnione. Z kolei brak tych czynności podkreślony jest u osób złych, które reprezentują kozły.
Interesujące jest również, że przymiotnik przetłumaczony jako po lewej stronie dosłownie w języku greckim znaczy dobre imię. Jest to taki eufemizm, który może podkreślać też aspekt pozoru, że na pozór może wydawać się coś dobrego, a w istocie jest czymś złym, czyli w tym wypadku moglibyśmy również mówić o religijności pozorowanej i do tego odwołamy się w kontekście biblijnym. Warto jednak spojrzeć na kontekst literacki, gdyż przypowieść dzisiejsza kończy serię przypowieści, począwszy od rozdziału 24, w którym mowa była o konieczności bycia czujnym na przyjście Pana. Zilustrowane zostało to przypowieścią o wiernym i niewiernym słudze. Następnie mieliśmy przypowieść o 10 pannach, a w zeszłą niedzielę przypowieść o talentach. Obecną przypowieść możemy nazwać przypowieść o owcach i kozłach. Jak zakolorowałem to na ekranie, te przypowieści odpowiadają sobie w sposób taki paralelny, równoległy. Przypowieść o talentach jest podobna do przypowieści o wiernym i niewiernym słudze, jak to tłumaczyłem w zeszłą niedzielę. Z kolei dzisiejsza przypowieść podobna jest do przypowieści o 10 pannach. Te 5 mądrych panien odpowiada tym owcom, osobom sprawiedliwym, które wykonują dobre uczynki, gdyż w przypadku mądrych panien, które zabrały z sobą oliwę, odwołałem to do dobrych uczynków w tym porównaniu, metaforze, że bycie światłem dla świata, aby ludzie widzieli dobre uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie. Z kolei brak tych uczynków odnosił się do głupich panien, które nie zabrały z sobą oliwy. I tak samo mamy brak dobrych uczynków w przypadku kozłów dzisiejszej przypowieści. Jako kontekst biblijny, nawiązując do dobrego uczynku nakarmienia głodnych, w Ewangelii Mateusza moglibyśmy nawiązać do sceny w rozdziale 12, gdzie mamy opisane łuskanie kłosów w szabat przez uczniów Jezusa, którzy odczuwali głód. Wtedy na to reagują faryzeusze, mówiąc: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. Wtedy Pan Jezus im przypomina scenę ze Starego Testamentu, gdy Dawid wraz ze swoimi ludźmi weszli do świątyni i jedli chleby pokładne, to, czego nie wolno czynić innym ludziom, tylko kapłanom. I wtedy Pan Jezus kończy tym stwierdzeniem: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary.
A teraz mówiąc o religijności pozornej, moglibyśmy odwołać się tutaj do listu świętego Jakuba. W rozdziale 1, wersecie 27 czytamy: Religijność czysta i bez skazy wobec Boga i Ojca wyraża się w opiece nad sierotami i wdowami w ich utrapieniach i w zachowaniu siebie samego nieskalanym od wpływu świata. Moglibyśmy teraz przeczytać cały rozdział drugi, gdzie to święty Jakub ilustruje, mówiąc o tym porównaniu wiara bez uczynków albo wiara, która wychodzi z uczynków. Czytamy między innymi poczynając od wersetu 14 do 19. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład brat lub siostra nie mają odzienia lub brak im codziennego chleba, a ktoś z was powie im: idźcie w pokoju, ogrzejcie się i najedzcie do syta, a nie dajecie im tego, czego koniecznie potrzebują dla ciała, to na co się to przyda? Tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Ale może ktoś powiedzieć: ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, to ja ci pokażę wiarę ze swoich uczynków. Wierzysz, że jest jeden Bóg? Słusznie czynisz. Lecz także i złe duchy wierzą i drżą. Złe duchy wierzą, ale nie wypełniają uczynków. Dlatego potrzebna jest nam wiara, która jest udowodniona, potwierdzona uczynkami, tak jak właśnie też w powieści dzisiejszej potrzeba tych dobrych uczynków, aby ukazać rzeczywiście, że wierzymy, że kochamy Pana Jezusa. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.